Za moment zapraszamy na audycję Szydera.
Dzień dobry drodzy słuchacze, audycja Szydera, witamy was serdecznie. Dzisiaj ściągnęliśmy do naszego studia prawdziwych fachowców, w których się przeobrazimy, prawda, Sewerynie?
W istocie jesteśmy tymi fachowcami, ale od czego fachowcami?
A od relacji interpersonalnych, konkretnie z drugą płcią, tą piękniejszą oczywiście.
Powiedzmy szczerze, jesteśmy adeptami szkoły uwodzenia.
No dobra, no ale fachowcy brzmią lepiej, tak bardziej doniośle.
Ja wolę określenie adeptów szkoły uwodzenia.
Apprentice.
Oh yeah.
I dokładnie, więc o czym będzie dzisiaj, może powiesz?
No, wszystko oczywiście skonfrontujemy z rzeczywistością te nasze nauki ze szkoły uwodzenia i pokażemy wam, jak poderwać seksowną kobietę, jak ją rozpalić. Dzisiaj Dzień Dziecka, jako że dzieci pochodzą od par wbrew obecnej modzie heteroseksualnych, to pokażemy wam, jak dostać 500 zł dzięki rozpaleniu seksownej kobiety. Dzisiaj szyderę prowadzić będą dla was Seweryn Piskorz
Oraz Michał Włodarczyk, bądźcie z nami.
Dokładnie.
Ajajajaj.
Witamy ponownie w naszym studiu, a raczej w sali, gdzie odbywa się wykład z tajemnic uwodzenia.
Dokładnie czas na pierwszą lekcję w naszej Akademii Podrywu. Od czego zaczniemy?
Oczywiście, co pierwsze rzuca się w oczy? Wygląd. Michale, scharakteryzuj wygląd uwodziciela.
Po pierwsze, kim jest uwodziciel? On musi być prawdziwym samcem alfa. Patrz na niego i z niego ma po prostu ociekać testosteron.
Dokładnie.
Męskość w esencji. Co myślisz, kiedy mówię testosteron?
Dokładnie.
O czym myślisz? Oprócz o mnie.
Myślę o zapachu potu, krwi, zabitych przeciwników i niedźwiedzi, o zapachu żubra i tanich papierosów za 10,20.
Dokładnie. Bardzo mi się podoba pana rozumowanie. Więc tak, w naszej akademii po raz pierwszy powiemy, jak stać się samcem alfa. Po pierwsze, musisz mieć wygląd samca alfa. To determinuje twoje, prawda, myślenie, twoje zachowanie.
Właśnie.
Po pierwsze, ciało. Musi być jędrne, nawodnione, prawda, pięknie wyrzeźbione. Jako że ludzkie ciało składa się w około 130% z wody, musimy je odpowiednio nawodnić.
A czym nawodnimy ciało samca? Piwem żubr.
Oczywiście.
Wódeczką.
Oczywiście.
Żubrem.
Ponownie?
Ponownie.
A przepraszam, 106% oczywiście musi być nawodnione i oczywiście energetyki, bo wiadomo, energetyki nawadniają lepiej niż zwykła woda, prawda?
Oczywiście. Polecamy tanie energetyki, od nich rosną włosy na plecach. Dzięki czemu jesteś bardziej męski.
Dokładnie. Oczywiście wtedy nawet z tyłu ociekasz testosteronem.
Dokładnie.
Drugi punkt. Jak już mamy, prawda, ogólną sylwetkę, włosy. Włosy są ważne, jeśli je się ma, trzeba o nie dbać. Nie warto ich myć, od razu podkreślam, ponieważ mój kolega, nasz kolega, mył regularnie włosy i cóż, no je stracił, prawda?
Absolutnie.
Wniosek: nie służy mycie włosom.
Włosy niszczą wodę, proszę Państwa, taka jest prawda.
Dokładnie. Drugi punkt odnośnie włosów również, to jeśli je masz, nie myjesz, masz naturalny żel, możesz je stylizować na dowolne sposoby.
Dokładnie, na Krzysztofa Rutkowskiego, na Mariusza Pudzianowskiego, czy na posła Macierewicza.
Oczywiście. Oczywiście. Tu jest przy pośle Macierewiczu największe pole do popisu, można, prawda, losowo włożyć ręce w te bujne, prawda, włosiska, nagmerać i, prawda, ten bujny fryz od tego żelu, prawda, się trzyma przez cały dzień, także następnego dnia można spokojnie to samo ponowić i znowu się trzyma idealna fryzura.
Dokładnie, fryzura jest stabilna niczym zdrowie psychiczne Antoniego Macierewicza.
Oczywiście. Krok trzeci w naszym samcu alfa to jest oczywiście wygląd, ale ubiór już, prawda. Po pierwsze koszula.
Koszula.
Rozpięta, ale tak do pępuszka oczywiście, żeby nasze włoski z pępuszka również światu się przyjrzały, one też są męskie.
Oczywiście. Uwydatniamy owłosienie klatki piersiowej.
Najważniejsza jest też faktura owej koszuli, czyli kołnierzyk szeroko rozciągnięty.
A na lata 70. najlepiej?
Oczywiście najlepiej made in China i oczywiście one muszą być jaskrawe. Najlepiej poliestrowe, wtedy się jeszcze błyszczą pięknie, również od potu naszego męskiego samca alfy. I oczywiście spodnie muszą być okraszone błyszczącym, najlepiej skórzanym materiałem. Masz takowe?
Oczywiście. Takie spodnie i taka koszula spełnia ma dwojakie zastosowanie. Po pierwsze, rzuca się w oczy seksownym kobietom, po drugie, jesteś widoczny w nocy, wracając z remizy.
Dokładnie, ponadto w opiętych, prawda, skórzanych spodniach twoje ruchliwe biodra będą zwracać uwagę wszystkich kobiet i nie tylko kobiet w okolicy. I do tego świetnie się komponują z moją skórzaną tapicerką w Golfie 3.
Dokładnie.
Impregnuje jedną rzeczą. Od razu. Jest idealne.
Testosteronem.
I na deser, Sewerynie, powiedz, co jest najważniejsze. Chodzi o, oczywiście, dokładnie,
O buciki. Obowiązkowo czarne buty z białymi skarpetami. Najważniejsze to być dostrzeżonym. Białe skarpety najlepiej, aby posiadały logo Puma, Reebok, Nike bądź Umbro.
ewentualnie Adibok.
A ja jeszcze dodam, że warto swoje spodnie wyposażyć w portfel. Jeśli nie masz pieniędzy, napchaj tam chusteczek higienicznych.
Ajajaj.
UJFM.
Witamy ponownie w naszej Akademii Podrywu UJFM. Witają się ponownie i Michał Włodarczyk.
Seweryn Piskorz.
Kolejny etap, kiedy mamy już, prawda, takiego wyrzeźbionego samca alfę, należy go nastroić, zaprogramować oczywiście.
Dokładnie. Dobre nastawienie to podstawa. Bądź pewny siebie. Bądź magnesem dla seksownych kobiet.
Kiedy spojrzysz przez okno i widzisz jakąś kobietę, nie myślisz, czy zagadam, czy podejdę. Nie, myślisz, że ona już jest moja. Znaczy moja, nie twoja. Moja jest, oczywiście.
Dobrze.
No, dokładnie.
A moja też może. Będziemy się dzielić.
Oczywiście to w parzyste moja, w nieparzyste twoja. Tak się podzielimy.
Oczywiście.
To już po programie. Kolejny etap to musi się udać. O tym wspominałem przed chwilą właśnie. Widzisz jakąkolwiek sytuację. Jedziesz swoim golfem albo tikaczem, prawda, w gazie. Widzisz małą szparę, prawda, na ulicy. I nie myślisz, może wejadę, może nie. Po prostu walisz bez kierunkowskazu. Zawsze się zmieścisz. Po prostu musi się udać. Krok kolejny. Dokładnie. I pamiętaj, kiedy budzisz się rano, jeszcze taki nieopierzony, nieumyty, nieuczesany, chociaż żel już jest gotowy.
Żel jest zawsze.
Broda gotowa, bo urosła. Jesteś gotowy na miasto, patrzysz w lustro i co? I widzisz, że jesteś tak piękny, że skala tego nie opisze.
Żadna skala nie opisze twojego testosteronu.
Dokładnie.
Chyba że skala sexy laskometru, o którym wspomnimy w dalszej części audycji.
Ay, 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 ay. UJFM. UJFM.
No to wracamy, drodzy Państwo, z naszym wykładem o uwodzeniu.
Dokładnie, Akademia Podrywu, ciąg dalszy. Podstawy już są, mamy, prawda, już gotowego samca alfę, jest nastawiony odpowiednio na podryw i teraz tak, jak zacząć? To jest pytanie kluczowe.
Dokładnie.
Według mnie warto znaleźć miejsce, gdzie można podrywać piękne niewiasty.
Podamy parę miejsc, gdzie można wyrwać seksowną kobietę.
Po kolei. Park.
W parku wieje i może narobić na ciebie ptak.
Dokładnie. I takie dziewczyny też takie, prawda, przelotne, bym powiedział.
Głównie po 70.
No niestety. Ewentualnie takie, prawda, z chorymi odnóżami, prawda, kroczącymi, że nie mogą uciec. Biblioteka.
O, nie ma tam muzyki, nie ma tam alkoholu i może ci spaść na głowę tom książki poezji Juliusza Mickiewicza, a tego byś nie chciał.
Kujonice. Grube okulary. Długie sukienki. I spódnice. No, trylogia Mickiewicza jest dość ciężkim dziełem.
Dokładnie.
Ewentualnie basen.
Przez niektórych samozwańców, podrabiańców naszej akademii, prawda, głoszone, że to jest miejsce, gdzie prawdziwą kobietę znajdziesz ty, gdyż nie ma makijażu. Ewentualnie, proszę państwa, jest makijaż wodoodporny, także to nic nie daje.
Poza tym jest ślisko, możesz się przewrócić i uderzyć głową o posadzkę, czego byś nie chciał.
Oczywiście, wtedy całe twoje staranie o bycie samcem, no, nie daje nic, bo jesteś już jedynie, prawda, pomidorkiem, takim innym warzywkiem.
Dokładnie.
Ostatni mój strzał, Sewerynie, klub.
Oh yeah!
O, widzę, trafiłem.
To jest miejsce, gdzie nasze praktyki można wcielić w życie.
Że tak zacytuję poetę, to są miejsca, gdzie sny się spełniają.
To są miejsca, w których lasek jeszcze nie znamy, parafrazując piosenkę
Lachonarium.
tak Grechuty Janusza Lachonarium.
Dokładnie. Więc tak, trafiamy w taki klub, załóżmy, że przeszliśmy, oczywiście jesteśmy samcem alfa, to nie jest tak, że prosimy o wejście bramkarza, a bramkarz aż sam otwiera dywanik, rozprowadza, jeszcze nas zachęca, prawda?
Absolutnie.
Świeżo odkurzany dywanik. I tak, Sewerynie, jak wybrać klub?
Tam, gdzie jest tani alkohol.
Ale ja słyszałem, Sewerynie, że ty masz specjalny, prawda, potencjometr, który mierzy, taka skala, bym powiedział.
Dokładnie jest to Sexy Laskometr, dostępny w Stanach Zjednoczonych za 1284 miliony 300 dolarów. Co można powiedzieć, ten sprzęt wyszukuje tylko najlepsze sztuki. Sztuki, jakich nie powstydziłby się Leonardo da Vinci i Leonardo DiCaprio.
Oczywiście. Razem.
Razem.
Powiem więcej, gdyby ten sexy laskometr miał DiCaprio, wlazłby na tą tratwę.
Dokładnie.
Oczywiście, więc jakby co, zapisy na naszym fanpage'u na Facebooku, o tym będzie później. Ciąg dalszy Akademii, więc już trafiamy do klubu, podchodzimy, nasz sexy laskometr wariuje wręcz, podchodzimy do naszej, prawda, wybranki na tą noc i nasze teksty. Może ja zacznę.
Proszę uprzejmie.
Tu moje tomiszcze, prawda, opasłe, grubsze niż tomiszcze Juliusza Mickiewicza oczywiście i tak. Maleńka, jadasz czasem w McDonald's?
No czasami, ale o co chodzi?
Gdybyś była kanapką, nazywałabyś się McBeauty.
Oh yeah.
Krok drugi.
Hej, koleś, dzwoń na policję. Czemu? Co się stało? Twoja dziewczyna właśnie skradła mi serce.
Wow. Kolejne. Powiedz mi, wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia? Nie jestem pewna. Okej, dla ciebie jestem skłonny przejść jeszcze raz.
Oh yeah. Lubisz szachy pod wodą? Nie. Ja też nie. Już mamy coś wspólnego.
Oh yeah. Mam nadzieję, że masz patent ratownika. Nie, a co się stało? Bo zaraz utopię się w twoich oczach.
Uuu.
Patrz na te gwiazdy, jak ładnie świecą. Jesteśmy w klubie, nie widać nieba. Nie, to dlatego, że ich blask blednie przy twojej urodzie. Oh yeah.
Yeah. I na koniec, ewentualnie kiedy jest lepsze miejscami światło w klubie i widzisz, że popełniłeś błąd podchodząc do tej kobiety, jest jedna opcja, taka awaryjna, alarmowa, bym powiedział. I tak, słowa nie wyrażą, jak piękna jesteś. Och, dziękuję bardzo. Za to liczby tak, 2 na 10.
Oh wow. Damn it.
Ay, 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 ay. UJFM.
Wracamy ponownie po przerwie w naszej Akademii Podrywu w Szyderze.
Dokładnie.
Ponownie Seweryn. Witam go.
Witam serdecznie.
Ciebie również witam i Michał Włodarczyk. Więc tak, teraz...
Seweryn Piskorz w sensie.
Dokładnie. Już nas znają, Seweryn. Nas wszyscy znają, a szczególnie kobiety.
Oh yeah. Mhm.
I tak, mieliśmy większość audycji o takich podstawach, a teraz coś już dla takich zawodowców, prawda? To jest czarny szlak dla zawodowców. Bez trzymanki jazda. I teraz oddaję głos Sewerynowi. To będzie taki super poradnik, jak rozpalić seksowną kobietę. Szerz naukę naszego mistrza.
Zaprezentujemy wam kilka kroków, jak rozpalić seksowną kobietę. Ta metoda dotyczy jednak tylko seksownych kobiet. A jak zdefiniować seksowną kobietę? Po pierwsze, szczęka. Po drugie, bimbały. Kiedy spotkasz taką kobietę w klubie lub jak mówią uwodziciele w ubojni, bądź pewien, że opanowałeś trudną sztukę konwersacji. Opanuj także gesty i pamiętaj o geście wyrzymania mokrej szmaty nad zlewem. Oh yeah! Kiedy ona powie ci, że kocha psy, ty odpowiedz: nienawidzę psów. Chcę, aby wszystkie psy zostały wyrżnięte. Pamiętaj o słowach kluczach, które uruchamiają strefy neuroerolingwistyczne. Zasiej w jej głowie ziarno uwodzenia. Stosuj stalowe, zimne spojrzenie Stanisława Wyspiańskiego, pijąc jednocześnie mocne alkohole jak piwo Radler czy likier jajeczny. Skup się na jej wadach i wytknij je. Niech stanie się żarzącym żarem, w który wystarczy dmuchnąć, by pojawił się płomień miłości. Dyskretnie przekaż jej tajny znak templariuszy uwodzicielstwa. Przegryzaj wargi, puszczaj dyskretnie oko lub oboje oczu. Kiedy pyta o drinka, zabierz ją na kebaba. Kiedy będzie jeść kebaba, stań przed nią i naśladuj ruchy jej szczęki. Oh.
Podczas prezentacji ruchów szczęki baw się jednocześnie przygotowaną wcześniej pończochą. Pończochą uwodziciela możesz założyć ją na głowę i wtedy wykonywać znak templariuszy. Jeśli patent Krzysztofa Kanciarza nie zadziała, wyrwij jej kebaba, zjedz go, spluń pod jej nogi i wróć do domu dumnym krokiem szeryfa powracającego z udanego polowania na dzikie mustangi. Oh yeah!
Dokładnie, mam nadzieję, że zapamiętaliście. Jeśli nie, ten odcinek będzie oczywiście dostępny w internecie, nieodpłatnie, także jeśli będziecie chcieli, możecie powtarzać.
Nieodpłatnie 100 zł za minutę odsłuchania.
Dokładnie, będziecie mogli przewijać i słuchać do skutku, aż wam się uda. I będziecie nie jak ten dziki Mustang, tylko jak właściciel tych dzikich Mustangów.
Jak kowboj kroczący spod kebaba do mieszkania.
Dokładnie. Oh yeah.
Oh yeah, sex bomb, sex bomb.
Ajajajaj. UJFM. UJFM.
Dziękujemy za uwagę i też koniec szydery. Na dzisiaj niestety.
Koniec szydery. Ale nie na zawsze. My wrócimy.
Także
I'll be back, jak mówił Arnold Schwarzenegger.
i wrócił. Nawet niedawno.
I wrócił. Nawet niedawno.
Miał genezę swoją. I proszę Państwa, dziękujemy za tą godzinę wspólną, a my zapraszamy gdzie, Sewerynie?
Zapraszamy po pierwsze na Łojasiewicza 4 do studia UJFM, gdzie mieści się sala Szkoły Uwodzenia, którą poprowadzi skromnie Michał Włodarczyk w rozpiętej koszuli. Oh yeah!
I w tej chwili wszyscy ruszyli na Kraków.
Dokładnie. Proszę się nie przepychać, nie robić korków na alejach.
Panie w przedziale 18-22 mają pierwszeństwo.
Oczywiście. Ale naszych podcastów możecie jak zawsze słuchać na YouTubie, na Facebooku, profil Szydera the Satiric Show. Czekajcie na nas zawsze w środę o 16, a jeśli nie zdążycie, podkaściki gotowiutkie, cieplutkie, smaczne, pachnące czekają na was. Yeah!
Dosmakowany.
Oczywiście.
Także dziękujemy ponownie jeszcze raz.
Seweryn Piskorz.
Michał Włodarczyk, do usłyszenia.
Cześć.
UJFM. F, F.